Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich apostołów: miejcie się na baczności przed ludźmi. Będą was wydawać sądom i w swych synagogach będą was biczować. Nawet przed namiestników i królów będą was prowadzić z mego powodu na świadectwo im i poganom. Kiedy was wydadzą, nie martwcie się o to, jak ani co macie mówić. W owej bowiem godzinie będzie wam poddane, co macie mówić, gdyż nie wy będziecie mówili, lecz Duch Ojca waszego będzie mówił przez was. Brat wyda brata na śmierć i ojciec syna. Dzieci powstaną przeciw rodzicom i o śmierć ich przyprawią. Będziecie w nienawiści u wszystkich z powodu mego imienia. Lecz kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Oto słowo Pańskie. Moi kochani, dzisiejszą, dzisiejszą naszą wspólną refleksję pragnę zatytułować Męczeństwo wiary. I może na te słowa zrodzi się jakiś odruch lęku albo wręcz buntu. Nie, męczeństwo to nie dla mnie. Nie jestem gotów umrzeć dla Chrystusa. A tymczasem dzisiejszy patron, święty Szczepan, owszem, on zmarł wskutek ukamienowania, ale spróbujmy przeanalizować dzisiejszy fragment Dziejów Apostolskich tak, jakbyśmy nie znali jego zakończenia, bo o jego śmierci mówi dopiero ostatnie zdanie, bardzo lakonicznie, krótko, i wyzionął ducha. Zresztą w ten sam sposób, jak została opisana śmierć jego mistrza, naszego Pana, Pana Jezusa. Na czym polegało męczeństwo wiary świętego Szczepana? I w czym możemy go naśladować? Otóż autor Dziejów Apostolskich, święty Łukasz Ewangelista, pisze o nim w ten sposób. Szczepan pełen łaski i mocy działał cuda i znaki wielkie wśród ludu.
Pełen łaski. To sformułowanie pewnie kojarzy nam się z osobą Matki Bożej, z chwili zwiastowania i nawiedzenia. Zarówno Archanioł Gabriel, jak i święta Elżbieta mówią o niej pełna łaski. Oczywiście żaden ze świętych, a tym bardziej nikt z nas, nie jest w stanie dorównać Maryi, bo przecież była pozbawiona grzechu pierworodnego jako przyszła matka Syna Bożego. To szczególna łaska, jej tylko należna. Natomiast my też jesteśmy pełni łaski wówczas, kiedy żyjemy w wolności od grzechu, od grzechu ciężkiego, kiedy żadne zło nas nie oddziela od Pana Boga. I troszczymy się o ten stan łaski uświęcającej nie tylko na dni świąteczne, ale i na cały rok jubileuszowy, który rozpoczęliśmy w naszej świątyni, bo codziennie jesteśmy w stanie uzyskać odpust zupełny i ofiarować go albo za siebie, albo za zmarłych. A jednym z warunków otrzymania tej łaski odpustu jest wolność od grzechu i przywiązania do niego. Pewnie to sformułowanie pełen mocy może nam z kolei przywrócić w pamięci wczorajszą Ewangelię, prolog Ewangelii Świętego Jana, kiedy było wyraźnie powiedziane, że ci, którzy przyjęli Słowo, które stało się ciałem, otrzymali moc, by stawali się dziećmi Bożymi. My przyjęliśmy Słowo wcielone i Pan Jezus jest dla nas kimś bardzo ważnym. Jest naszym Zbawicielem. Dlatego możemy powiedzieć, że mamy w sobie moc do nieustannego stawania się, bo to jest proces, dziećmi Bożymi. Dalej, autor Dziejów Apostolskich mówi, że Szczepan był pełen Ducha Świętego i nikt nie mógł sprostać mądrości i duchowi, z którego natchnienia przemawiał.
Posłuszeństwo natchnienia, natchnieniom Ducha Świętego jest również podkreślone w Ewangelii, jaką przed chwilą słyszeliśmy. Pan Jezus powiedział, że ci, którzy zostaną postawieni w trudnej sytuacji wobec prześladowań, nie muszą się martwić, co i jak mają mówić, bo Duch Ojca będzie mówił przez nas. I myślę, że też owej mocy Ducha Świętego doświadczamy. Nie musimy zatem układać sami jakiejś linii obrony wobec tych, którzy nas atakują, którzy są w jakiejś większości. Jedynie otwarci na Ducha Świętego, tego, którego Pan Jezus w Ewangelii Świętego Jana nazwał parakletem, a więc obrońcą, adwokatem, pocieszycielem, możemy mówić to, co On nam daje w natchnieniach. I to Bóg będzie działał przez nas. Mamy Mu tylko na to pozwolić. Chociaż odwołanie się do mocy Bożej nie jest takie łatwe wówczas, kiedy zagraża nam pewne niebezpieczeństwo. Zobaczmy świętego Szczepana. On był w zdecydowanej mniejszości wobec niepoliczonych, co prawda, ale przecież licznych przedstawicieli różnych synagog z Cyreny, z Aleksandrii, z Cylicji, z Azji. I oni przystąpili do rozprawy, do polemiki ze Szczepanem, kiedy on mówił o bóstwie Jezusa Chrystusa. Święty Szczepan się nie przestraszył. Nie uląkł się tylko dlatego, że większość zebrana wokół niego nie podzielała jego poglądów. Zajmowała skrajnie różne stanowisko w sprawie Jezusa. Moi drodzy, a czy my potrafimy stać mocno w naszych przekonaniach, niezależnie od tego, ile jest osób wokół nas, którzy sprzeciwiają się, jeśli nie Ewangelii, to nauce Kościoła?
Tutaj też mamy być otwarci na Ducha Świętego i nie musimy układać swojej ludzkiej, niewystarczającej i ograniczonej mądrości żadnych słów obrony, tylko otworzyć się na Ducha Świętego, który chce przez nas bronić wiary, bronić prawd ewangelicznych. Święty Szczepan jest odważny, mężny. On nie uciekł przed tymi, którzy zaczęli tak na niego gniewać się, że nawet zgrzytali zębami na niego. Powiem szczerze, że to jest pewien akt heroizmu. Nie uciec przed agresją innych. Wyobrażacie sobie taki gniew, a może wręcz nienawiść w oczach? Słyszycie te okrzyki albo owe zgrzytające zęby? Wydaje się, że najprostszą reakcją jest ucieczka. A tymczasem święty Szczepan stoi, jakby przyjmuje na siebie rzucane w niego kamienie. Świadczy o tym chociażby ów zapis, że kiedy te kamienie trafiły w niego, on osunął się na kolana. I przypominają się słowa Pana Jezusa. Kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Moi kochani, nie mówię i nie myślę o fizycznej ucieczce przed zagrożeniem życia czy zdrowia, ale myślę o pewnej ucieczce wtedy, kiedy ktoś źle mówi o Kościele i że te głosy są głośne i liczne. Ktoś chce może uciec od odpowiedzialności albo wręcz uciec od tej wspólnoty, która jest źle postrzegana w tak zwanej publicznej opinii.
Ale Kościół jest naszą matką. I niezależnie od tego, jak ta matka postępuje, mamy przy niej trwać. Bo kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Nie uciekajmy w jakąś prywatną religijność. Nie uciekajmy od sakramentów świętych i rozważania wspólnie Słowa Bożego. Nie uciekajmy od wspólnoty, nawet jeśli wśród jej członków znajdą się tacy, którzy gorszą innych, czy to na szczeblu parafialnym, czy diecezjalnym, czy nawet gorszący są najbliżsi współpracownicy papieża, urzędnicy Stolicy Apostolskiej. Trwajmy przy naszej Matce, która nas rodzi do życia wiecznego, która nas karmi Słowem, sakramentami świętymi, Słowem Bożym, nauczaniem i która nas wychowuje. I wreszcie męczeństwo wiary świętego Szczepana wyraża się tym, w tym, że nie tylko modlił się o swoje zbawienie. Panie Jezu, przyjmij ducha mego, chociaż i to jest jakimś znakiem męczeństwa, bo jeśli spotykają nas jakieś trudne doświadczenia i ich waga nas jakby przygniata, albo przerasta nas ich ilość w krótkim czasie, to wtedy mamy pokusę utyskiwania na los, a może nawet wyrażania pretensji wobec Pana Boga. A tymczasem w tym doświadczeniu święty Szczepan modli się do Boga. Przyjmij mego ducha, prosi o zbawienie, ale modli się również za swoich prześladowców. Panie, nie poczytuj im tego grzechu. Naśladuje w ten sposób samego Chrystusa, który przebaczył łotrowi wiszącemu na krzyżu obok niego.
To nie jest łatwe przebaczyć komuś, kto nas krzywdzi, kto niesprawiedliwie zachowuje się wobec nas. I śmiem twierdzić, że gdyby nie Ewangelia i przykład Pana Jezusa i Jego łaska, to tak zupełnie po ludzku wręcz niemożliwe jest przebaczenie z serca winowajcom. To też jest pewne męczeństwo wiary, ale chyba na nas je stać. Na nie nas jest stać. Chociażby modląc się w każdej mszy świętej, powtarzamy słowa: odpuść nam nasze winy, bo i my odpuszczamy naszym winowajcom. Wyrażamy w ten sposób gotowość odpuszczania, chociaż wyrażenie tych słów nie jest automatycznie związane z ostatecznym przebaczeniem, bo to też jest proces, który niejednokrotnie trwa długie lata. I moglibyśmy zakończyć na tym, bo przecież mamy dość dużo wiadomości na temat świętego Szczepana, od którego możemy uczyć się składania świadectwa naszej wiary. Ale trzeba dodać również to, co zaobserwowałem w tej świątyni wczorajszego przedpołudnia. Dwie mamy przyprowadziły swoje dzieci, pewnie w wieku przedszkolnym, aby pokazać im żłóbek i tłumaczyć sens umieszczenia figur oraz ich znaczenie. To taka prosta, rodzinna, domowa katecheza, która też jest męczeństwem wiary. Może łatwiej jest mówić o Panu Jezusie dziecku pięcio-sześcioletniemu, nieco trudniej piętnasto-szesnastoletniemu. Sam wiem, jak trudne jest to doświadczenie, bo i przy wigilijnym, i przy świątecznym stole obawiałem się poruszać tematów religijnych, aby nie zepsuć atmosfery świąt, ponieważ w tym gronie w jakim byłem gościem, były osoby, które deklarują się albo jako niewierzące, albo jako te, które szukają Boga, ale nie potrafią Go znaleźć. I wiem, że poruszanie tematów związanych z wiarą, z Kościołem, mogłoby wywołać u nich różne reakcje. Jak mówić takim ludziom, co mówić, kiedy i gdzie? Oto są pytania, które sobie stawiamy, ale odpowiedź na nie jest już zawarta w naszych dotychczasowych rozważaniach. To jest właśnie otwarcie na Ducha Świętego, który nam podpowiada, co i jak mamy mówić. Bądźmy zatem świadkami wiary. Świadek po grecku to martyr. Martyrologium w języku polskim oznacza cały proces męczeństwa ze względu na wiarę. Nie musimy póki co oddawać życia za Chrystusa, ale możemy i powinniśmy być świadkami wiary w Niego. I głośmy Chrystusa, który jako Bóg stał się człowiekiem, a potem umarł na krzyżu i zmartwychwstał dla naszego zbawienia. W każdej mszy świętej, jeśli jest użyta ta forma wezwania do aklamacji, oto wielka tajemnica wiary, mówimy, mam nadzieję, z pełną świadomością i odpowiedzialnością. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Więc oby te słowa będące odpowiedzią na cud przemiany chleba w ciało Chrystusa, a wina w Jego krew, będą treścią naszej codzienności. Amen.